Proszę. Proszę. O, what the fuck?
Oho, zdecydowanie ktoś musi to obejrzeć. Zobaczmy.
Zapomniałem o tym.
A!
Ech, no tak. Nie dorzuciłem do chama. Ale bieda. <laughs> Czy dorzuciłem? Nope. To nie ja. W każdym razie, tak. Zobaczmy gazetę. Koniec tego.
O, dobrze wiedzieć, że moje podatki się nie marnują.
Leci do niego? Strzelaj. Okej, zapomniałem, że jeszcze dżihadziści do mnie napierdalają. Fuck. Cały czas. Zewsząd, skurwysyn. Masakra, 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 masakra.